Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Banaś, jestem z klasy szóstej P. Temat mojego projektu to tradycja i kultura Wielkiej Brytanii. Moją inspiracją do wyboru tego tematu była wizyta w Londynie z okazji Dnia Dziecka w zeszłym roku. Można powiedzieć, że już wtedy zaczęłam moją pracę nad projektem. W tych dniach cały kraj hucznie obchodził siedemdziesiąty jubileusz panowania królowej Elżbiety drugiej, a dziesiątki tysięcy osób z całego kraju przyjechało do Londynu, by zobaczyć swoją królową. Moim utworem materialnym jest interaktywny plakat, który można powiedzieć będzie tworzył się podczas mojej prezentacji. Przy jego pomocy opowiem o tradycji, kulturze i symbolach Wielkiej Brytanii. Wielka Brytania jest krajem bardzo niezwykłym, położonym na wyspie. Dzięki temu nigdy nie została podbita na żaden dłuższy czas przez żadne inne państwo, co zapewniło jej ciągłość polityczną. Dzięki temu jest dzisiaj wielką potęgą gospodarczą, kulturalną i naukową Europy i świata. Wielka Brytania jest także nietypowa przez swój ustrój. Jest ona monarchią parlamentarną. Ym, oto wizerunek zmarłej w minionym roku królowej Elżbiety drugiej, najdłużej panującej w Wielkiej Brytanii. W Wielkiej Brytanii jest także jedno z największych pod względem ludności miast Europy, czyli Londyn. Znane na całym świecie symbole tego miasta to między innymi dwukielkowy czerwony autobus, budka telefoniczna, pierwsze na świecie podziemne metro lub Big Ben, którego tarcza zegarowa ma ponad siedem metrów. Teraz chciałabym opowiedzieć troszeczkę o zwyczajach Brytyjczyków. Pierwszym i na pewno najbardziej znanym z nich jest picie herbaty. Tradycję tę zapoczątkowała księżna Anna, która zniecierpliwiona pomiędzy oczekiwaniem między lunchem i kolacją zarządziła dodatkową przekąskę. Dlatego często do herbaty dodaje się ciastko. Teraz Brytyjczycy już tak, tak, tak często tej herbaty nie piją, szczególnie wtedy, dlatego, że no, często są w pracy. Kiedyś tradycja była taka, że zawsze się piło o siedemnastej tę herbatkę, no ale teraz już się tego nie praktykuje. Drugim bardzo znanym zwyczajem Brytyjczyków jest przesiadywanie w pubach. Nie oznacza to jednak jedynie picie alkoholu. Pub to też miejsce na rozmowy z innymi ludźmi, granie w rzutki czy oglądanie sportu. Jest to ulubiona Bry- przez Brytyjczyków forma spędzania czasu. Często także z rodziną, dlatego że Brytyjczycy bardzo często zabierają do pubów swoje dzieci, z którymi też tam często siedzą do późnej nocy. Ciekawostka jest taka, że Brytyjczycy zamiast tłustego czwartku, we wtorek przed Środą Popielcową świętują Pancake Day, w którym, w którym na brytyjskich ulicach odbywają się wyścigi, w których biegnąc cały czas trzeba podrzucać naleśniki za pomocą patelni. Dziękuję za uwagę.